Siema widzowie, dzisiaj kolejny ghost na tym kanale. Przywitajcie się wszystkie małpki.
Hello, hello, this is me, Texas Sigma Skibidi.
No, jest więcej niż ostatnio było. Dzisiaj będziemy grali po raz kolejny ghosta.
This is me, Texas Skibidi Sigma.
Um, no i co? Z Blue Rainem. Więc możemy, możemy zaczynać odcinek. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. Zbliżamy się do dwudziestu subskrypcji, więc lecimy do odcinka.
Powiedz, co się robi w tym goście.
Dobra, ghost polega na tym, że jeżeli nie jesteś lawą małpą, to się chowasz tutaj. Jeżeli zobaczysz law, lawo, lawową małpę, to, to krzycz ghost, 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 okej? A jak ty będziesz lawą, musi, możesz się schować dowolnie gdzie. Um, dosłownie byle gdzie i no. No i tyle. Jak ktoś powie ghost, to zaczynasz gonić innych, okej?
A ty
Dzięki, dzięki nawzajem, nawzajem.
Dobra.
Ja pierdzielę, dobra, jeszcze raz.
Dobra, idźcie, idźcie, idźcie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, idźcie, wy, idzie.
Kolega.
Kto będzie lawą, wychodzi.
Kto będzie lawą, ten niech idzie.
Dobra, na.
O.
O, nagrywa jest lawą.
Wow, no wypierdzielaj.
Czekaj.
Wypierdzielaj.
Ej, o co w tym chodzi, koledzy?
Papa.
Nie wiem. Mamy...
Jestem pierwszym ghostem.
Małpę znaleźć. Musimy lawą małpę znaleźć. Jeśli znajdziemy lawą małpę, to krzyczymy ghost, ghost, ghost.
Jakim, jakim kolegą?
Lawa się chowa! Lawa się chowa!
Nie ma kolegów.
Wy, wy wszyscy! Lawa się chowa! Jak zobaczycie lawę, to krzyczycie ghost. I uciekacie tutaj, jak lawa was złapie, to jesteście ghostem.
I jak... No i gramy, i gramy, dopóki nie zostanie jedna osoba.
Spiderman, Spiderman.
Czyli na pewno nie ja.
Dobra, już możemy?
Mamy uciekać.
Możecie!
Idziemy!
Mamy uciekać?
Nie.
Nie.
Tak.
To się tak.
Dopiero jak ktoś krzyknie go,
Dopiero jak ktoś krzyknie ghost, to uciekamy.
Zróbmy, że na biczu nie można. Zagrajmy, że na biczu nie można.
Dobra.
No spoko. Ej, ja nie wiem. Ej, idzie, ej, idzie ktoś ze mną do
Co to za potwór był, ty?
To nie ja.
Ma, mad, mad, mad.
Dobra, gdzie idziemy?
Ja się boję.
Sklep i wow.
Tak.
Ale Sigma boy.
Ghost, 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 ghost.
Ghost, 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 ghost.
On tam morduje? Tam jest?
No.
Nie.
Ty masz mnie złapać?
No.
No tak, jak ktoś powie głos, to mam cię łapać. Nie, nie, nie gadaj, nie.
Ten nie ma, ten nie ma.
Szybko biegnij.
Ej, ten nie ma.
Jest, jest.
Ten ma taki czerwony.
Nie, nie. Ja się zablokowałem. Jeszcze, jeszcze jeden jest czerwony.
A.
Ży...
Ej.
Nie.
Nie. Jest.
Powodzenia.
Dobra.
Dobra.
Idziemy jeszcze raz, małpki.
Chodźcie, lawy, lawy, lawy.
Chowamy się. Tyle małp sagowało. Gdy myśleliśmy, że to koniec i zaczęliśmy następną rundę grać, okazało się, że Fiolet został przy życiu, bo ja nie wiedząc, każdy nagle zaczął krzyczeć Fiolet, patrzę i jeszcze Fiolet, udało mu się niestety, no no.
A nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden, fiolet, fiolet, fiolet.
Tego czerwonego.
Fiolet.
Fiolet! Nikt nie zdąży.
A jeszcze czerwony!
Siu, trafiony. Chowamy się, małpy!
Odejdź, odejdź. Chodźcie, małpy, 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 małpy. Za mną, za mną, małpy, wszystkie małpy za mną.
Dobra.
Dobra.
Tam jest małpa.
Ja się boję znowu.
Ale my jesteśmy małpami.
Idziemy.
Się roztopi.
Yy.
Umiecie wskoczyć na to, tutaj?
Na co?
Nie, nie umiemy.
O.
Umiem.
Nie, nie umiemy. A co?
Dosłownie.
Ale nie, tutaj, tutaj, na ten trek.
Ej, już, bo mi się nie chce czekać.
Na co? Nie.
Na ten napis, na ten napis, tutaj, tutaj, ej, tutaj, wszystkie małpy. Na ten napis trek, ej, na ten napis trek.
Nie! Nie, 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 nie!
Ale oni tu Jak oni są
Właśnie.
Nawet nie wiedzą, gdzie to pewnie, ale walić.
Albo mamy się ukryć.
Chodźcie za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Ej, chodźcie za, za, chodźcie za żółtą czapką, żółta czapka, chodźcie. Na, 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 na drugim, na drugim, na drugim. Za żółtą czapką, tutaj.
Nie. Ty, ja mam pomysł.
Żółta czapka.
Pomysł mam, chodźcie, chodźcie tu. Tu. O. Nie. To się nie zmieścimy tutaj.
A może chodźcie tam, chodźcie, chodźcie na, chodźcie tu, chodźcie tam.
Się nie da nawet wejść.
Nie.
Da się, da się, patrz, patrz, da się, patrz.
Gotowi?
Chodźcie, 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 chodźcie tu, chodźcie tu.
Nie.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Ja to idź tam, chowaj się, ja tu zostanę.
Kurde, nie widzę nic. Chowajcie się, żeby was nie było widać, żeby was nie było widać. Głowę schowaj.
No ja jestem głęboko.
No głowę schowaj, głowę schowaj. Głowę schowajcie.
Kurde, ty. O, paliło mi te.
Dobra, start.
Ja. Dobra, wy jesteście debilem, jak wy się odzywacie. A on wyszedł.
Ej, wy jesteście upośledzeni.
No nie!
Udało się.
Biegnę!
Tak było, że od razu wiedziałem, że oni tam.
Ale oni w ogóle powinni się odzywać. Czemu wy się odzywaliście?
Nie. To jest bardzo dobre pytanie. Nie wiem.
Nie, straciliśmy go.
Czerwonego nie ma.
Ej, my go straciliśmy, czy jak? Czekaj, zobaczę na, na tym, na tablicy.
Tak, czerwony, czerwony.
Gdzie się chowamy? Byle gdzie możemy?
No tak.
Okej.
Dobra, możecie szukać.
Widzę cały czarny ekran. Na ślepo, dobra, idę na ślepo, nie wiem, gdzie idę. Nic nie widzę.
Próbuj potem, próbuj dresal.
Dobra, cholera, pójdę na ślepo. Ja na ślepo idę, od razu wam mówię.
On jeszcze nie wiedział.
To mnie...
<laughs> Jumpscare.
Czarny ekran widzę. Pomocy gdzie... Gdzie jestem? Ktoś mi powie, gdzie jestem?
No przy tablicy zielonej.
A dobrze idę?
Rychu, co się stało? Tylko do...
A jestem złapany czy nie?
Rychu jest, Rychu jest małpą lawową.
Ale nic nie widzę.
Ej, ta...
Czekajcie, muszę
Nie, ale teraz, teraz tutaj, jak pada podniosłem i ty tutaj byłeś.
Ale ja!
Nie słyszałeś tego?
Ej, słuchajcie!
Głuchy jestem.
Nie, nie dotykajcie mnie.
Tyku, pad mi spadł i przez, i przez chwilę miałem takie wibracje takie, że ten, że coś wibruje i jak...
Ale ja!
Chodźcie, chodźcie do Treehouse'a.
No. No, ja tak, ja tak mam.
Chodźcie do Treehouse'a, małpy. szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście,
Hitler.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, boy.
dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa,
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Osiem!
jeden. Let's go! Idziemy.
Tam się spieprzyć do Treehouse'a, ja? Tak.
Nie, jak ty będziesz ghostem, to nie możesz do Treehouse'a wejść. A jak ktoś...
Ej, dobra, słuchajcie, muszę wam przypomnieć, jeżeli ktoś będzie lawa małpą, nie może wybiegać, dopóki ktoś nie powie ghost. Bo to by mega bez sensu by było.
Ej, są na... Ty, chodźcie. Na Mentosach jest.
Mam plan. Nie, nie, idźcie na Mountains, ja mam plan, ja mam plan. Ja raz nagrywałem ghosta, ja znam pewien bug.
Ale nie to na drugim
Tutaj się... No niestety nie widać, bo jestem na sto dwadzieścia F O W, ale uwierzcie mi, że ja ich tam zobaczyłem przez tego legendarnego buga. Jest.
Kurde, tam, ej, co tam jest na podłodze? W drugim piętrze.
Ghost, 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 ghost!
Się nie liczy.
Liczy się.
Czemu?
Widziałem was przez buga. <laughs> Ja znam buga, jak zrobię... Jak zrobić X-raya?
Czemu? Czemu?
Wiecie, bo jak się wejdzie za te, jak, jak się wejdzie na pierwsze piętro w City, to będzie, to będzie widać, mo, Mountains będzie widać. Ej! Odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź. Odejdź, odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie.
Lawa małpy.
Um.
Albo
Won mi stąd, mam broń.
Chodźcie małpy. Mam fajną kartę. Chodźcie, chodźcie małpy.
Chodźcie małpy. Lawa małpy za mną.
Jo. Dobra, idziemy, idzie, małpki, idziemy spać, idziemy spać, małpy.
Co robimy? Nieważne.
Idziemy! Trzeba im czas dawać, bo nigdy się nie odnajdą.
Słyszałem coś, co to było?
No i co, ale ty nie masz zobaczyć, a nie usłyszeć. Banan.
Ej!
Bananie.
Słysza...
Tam jest.
Słyszałem cave'y.
Chyba są, na arcade'zie chyba są.
Idź sprawdzić.
A nie chce mi się, co ja jestem. Oni coś gadają, ty.
Jakieś bomba kraty gadają.
Na arcade'zie są.
Oni są na klaucach.
Oni są na bez kitu, bez kitu.
Nie, nie ma ich na arcade'zie. Eee. Boję się, boję się. Ghost, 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 go, go, ghost.
A nie, nie, nie! Obok tego!
Mm. Nie łap mnie, żyję! Żyję! Kiedy myślałem, że już wygrałem, bo nikt nie zdążył przejść, stało się to. Odejdź, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Tak, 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 tak! Widzowie, dosłownie, tu, tu stoi ta lawa małpa. Czekajcie, tu stoi lawa małpa, a ten człowiek normalnie sobie skacze nad nią i kurczę, udaje mu się tutaj wejść.
Dwoma małpami.
Gratulacje. Gratulacje.
Się pytam, jak, jak, jaką inną miałem
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, gościu.
Wiesz, jak mi serce wali teraz?
Uuu. Uuu. O! Idzie. Ach. Ach. Skacz.
Ale cicho. Cicho, bo przyjdzie cicho.
Ghost, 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 ghost. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to będzie mój koniec.
Łapcie!
Nie wiem. Nie mam! Nie, nie możesz! Nie możesz!
Szybko, szybko!
Nie możesz! Nie możesz! Nie możesz, powiedziałem! Nie! Nie! Wygrałeś!
Dobra, chciałbym ogłosić mój koniec, bo mój V R umiera.
Dobra.
Także ogłaszam mój koniec.
Słuchaj. Wygrałeś cały odcinek. Gra- gratulacje dla ciebie. Wy- wygrałeś cały odcinek.
Dziękuję, dziękuję.
Jeżeli widzowie chcecie więcej takich filmów, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego filmu. Cześć i pa.